Dobre! <laughs> Brawo! To się nazywa show, a nie jakiś smród. Oj, pardon? A nie, właśnie dobrze, nie pardon.
O Jezus Maria Matka. O. Tyle lat załatwiałem się do tego tojtoja. I tym razem się musiałem załatwić tym tojtoju. Nie mogłem. Dzień dobry, witajta wszyscy kronikarze, kronikarki w kolejnej kronice. Z tej strony Wiesław Poleta się kłania. Pracownik byłego PGR-u Bruzda, który już pierdyknął jak jajca pod wieczór, no. <laughs> Nie no, dobry, śmieję się. Witajte kronikarze, kronikarki w kolejnej właśnie kronice. Tu Wiesiek. Słuchaj ta, na samym początku ja wam chcę po prostu podziękować. To, co zrobiliście pod ostatnią kroniką, mnie rozdupiło. Żeś ta pierdyknęli, moi kochani kronikarze, 11 tysięcy wyświetleń. Wow, to jest niebagatela piękna rzecz. Druga sprawa. Ile łapek żeście, tyle łapek zostawiliście, tyle komentarzy było pod materiałem w sprawie tej serii. Dziękuję wam niezmiernie, jak mnie wspieracie, ja jestem wręcz w szoku. I cóż, trzeba kontynuować naszą przygodę dalej. Jak widzicie, PGR pierdyknął, my tu walczymy o spółki, Mercedes stoi i jak widzicie, stoi nowy nabytek PGR-u, byłego PGR-u, czyli John Deere 6510, którego ja żem se ściągnął właśnie już tutaj na PGR-a, ale to jest nie jedyny tutaj sprzęt, który przyjechał. PGR, tak jak powiedziałem, został niestety po długich negocjacjach zlikwidowany, ale udało się wziąć w dzierżawę wszystkie grunty na okres, o ile się nie mylę, 20 lat, coś koło tego, 15, no coś koło tego lat, tym czy 10, 15, 10, 15 lat, coś koło tym okresie, żeśmy wzięli tego PGR-a. Negocjacje w sprawie wykupu trwają bardzo zacięcie, nasi tutaj prawnicy wszystko działają na pełnej, jak i sam prowadzę te rozmowy jeszcze z działaczami. Nie jest łatwo, nie jest lekko, walczymy dalej, zespół walczy. No, pożyjemy, zobaczymy, jak będą efekty. W każdym razie John Deere został zakupiony, fundusze są, jak widzicie, potężne 3 miliony na 3 miliony 383 tysiące złotych, potężne pieniądze są na koncie bankowym i oczekują na tutaj zamrożenie w maszyny. W maszyny mogę inwestować Nie problem. A tu dlatego, że to i tak będzie moje. Słuchajcie. Jest Mercedes, jest John Deere. John Deere, nowy nabytek, posłuży mi dzisiaj jako tester maszyn pod sprzęty hydrauliczne, czy są sprawne hydraulicznie, ponieważ dzisiaj zajmiemy się sprawdzaniem, uruchamianiem maszyn, które są praktycznie nieuruchamiane, a były przeważnie tylko ciągane do warsztatu, aby mógł tam przejść, mogły przejść naprawę. Akumulatory zostały poprzywożone, bo z każdej maszyny zostały powyciągane. Niestety dzisiaj tylko sprawdzimy tą strefę, nie będziemy sprawdzać tamtej. No bo kurczę, za dużo, no. Dużo by było. Ale zobaczymy. Pierwsze trzeba sprawdzić akumulatory. Ale jeszcze zanim to. Trwały dosyć długie rozmowy. Jak widzicie, idę już do nowego nabytku, który tutaj się, jak widzicie, pokazuje. Trwało dosyć długie rozmowy w sprawie bizonów. Głównie chciałem z FMŻ-u wziąć sobie bizona jakiegoś nowszego, większego. Ale niestety fabryka maszyn żniwnych w Płocku teraz nie, czy tam spółka, przepraszam, spółka Bizon nie była jakoś zbytnio, nie miała obecnie na stanie jeszcze takiej pewnej seryjnej wersji. Znaczy, mówiąc tak, były te wersje, ale tak jak powiedzieli, te bizony tamte są jeszcze w wersjach testowych i nie zapewnią, nie są mi w stanie zagwarantować stuprocentowej sprawności tej maszyny i bezawaryjności podczas żniw. Dlatego zaproponowali mi ich ostatnią wersję Bizona Hydrostatic Z058, właśnie Hydrostatic, wersja eksportowa na zagranicę. Nie wiem tylko do którego to, czy to na fiński, czy gdzie to miało iść, na jaki rynek. No ale kombajn, jak widzicie, jest Funkiel nówka przyprowadzony, ostatni już Bizon rekord, jaki jest dostępny. Już header 5 metrów, 5 klawiszy. Wydajnie, ciężko, no ale wydajny jest, lepiej od tych 40. Na razie trzeba budżetowo sobie radzić z tym, ze względu na to, że tutaj trzeba jeszcze zaprowadzić tak. Trzeba zacząć tutaj przerabiać, zakupować ciągniki, zakupić sprzęt inny, rozwinąć produkcję zwierzęcą, ponieważ tak, zostajemy na produkcji zwierzęcej, a to dlatego, że budynki, wszystkie obory są już pod to podstosowane i ich wita. I obecnie ich stan jest na tyle wystarczający, że można rozpocząć tą produkcję roślinną, jak i zwierzęcą, więc będę chciał do tego jak najbardziej dążyć. Waga, jak widzicie, została już przeze mnie naprawiona, już waży 8611, a pewnie jak wyjdę, to będzie inaczej.
Nie, jest dobrze. John Deere 8611 waży to dosyć sporo. Już wchodzimy tutaj z zagranicznymi markami. Oczywiście tutaj ten bizonik zostanie na dłużej. Gorzej już z tymi 40, które jak widzicie są na warsztacie. Zbyszek mówił, że... Zbyszek se chwalił, że odpalają. No ale to wiecie, to jak on coś powie, to lepiej to brać na dystans, więc... Jeszcze trzeba będzie to sprawdzić. Ja mu tam nie za bardzo w to wierzę. Dobra, teraz tak trzeba wyprostować. Dobra. Dobra. A czekajcie, poczekajcie, właśnie coś sobie sprawdzić, bo ten John Deere chyba miał tu taką... Nie, nie, dobra, szkoda. Aby się przydało. Dobra. Dobra, teraz tak, podstawa. Hydraulika w tym agregacie już nie było dawno odpalona, więc trzeba będzie sprawdzić, czy to w ogóle o kurna, pójdzie. Ciągniemy. Dobra. Teraz tak, wajcha. O, puścił! I do siłowniki. Dopuszcza. Reaguje na wszystkie ruchy. Nie zatrzymuje się, nic się nie zacina. No i cacy. Nic dodać, nic ująć. Bardzo płynnie przełożył, czyli tutaj hydraulika jest jak najbardziej sprawna. To mi się podoba. Galta. Dobra, cofamy, cofamy, cofamy. Nie ma co się pierdzielić w tańcu. Jeszcze. I kurwa, dobra. No i wita, dobra, trzeba teraz odpiąć. Wsteczny. Teraz mnie odwieźla. O, sorry. Tak trochę poszło z gruzem. Dobra, trzeba teraz jechać tam podpiąć. Ogólnie tak, jedyną z maszyną, która została naprawiona, jest tutaj, jak widzicie, Perkins. Jak widzicie, jego stan jest po prostu jak nówka, funkiel został naprawiony już. Tutaj zagromy przyjechali i go części dostarczyli, a resztę mój mechanik zadbali, mechanicy tutaj nasi zadbali o S1 właśnie tu, zadbali o to, żeby kurczę ten ciągnik był jak nówka i jak widzicie słowa dotrzymali. Więc bajka.
Dobra, druga sprawa, talerzówki. To ta talerzówka była od nowości nieużywana, więc będzie okazja, żeby to sprawdzić. Czekaj, to już się... A, no tak. O, dobra, teraz tak. Coś nie chce podnosić. A, hydraulik. Wow. Trzeba wyciągnąć, trochę poszorujemy. O, ale patrz to. Hydraulika, wszystko pięknie chodzi. Rozłożyła się. No to jest ruska, to jeszcze te ciężkie serie jeździły w tym. To pamięta, ty pamięta. No i dobra, wsteczny. Myślę, że tutaj ta sprawa dobrze się ma. Odpinamy. Dobra. No i tak sprawdzając tych testów hydraulicznych, no to wychodzi tylko tyle, więc to zbytnio nie ma nic więcej. Ale też John Deere miało być po to, żeby tutaj sprowadzać już powoli nowy sprzęt. Jak wiecie, PGR jest po prostu już stary, ten obecny sprzęt jest bardzo przestarzały, jaki pracowałem kiedyś. Większość maszyn dużo idzie do autu, na przykładowo dajmy na to, co tam była pójść, aha. Najprawdopodobniej byczek pójdzie z kombajnem Anną do sprzedaży, jeśli ktoś by był zainteresowany, proszę pisać, my sprzedamy, mało używany. Ta sieczkarnia, pokosówka Forsytha będzie szła do autu ze względu na to, że teraz będę chciał postawić na kosiarki już przy ciągniku. Większa szerokość, wydajniejsze i bardziej opłacalne niż taki ten oto już zmęczony już dosyć, no w sumie mocno tam nie zmęczona, no ale zmęczona trochę ogólną pracą pokosówka. Sieczkarnia najprawdopodobniej też będzie poszła do autu.
Została odpalona, wyciągnięta, jak widzicie, z krzaków już. Ona chodzi, odpala bezproblemowo, tryki pali. Tylko ta przystawka jeszcze jest. Zobaczymy, jak sytuacja będzie wyglądała, to się jeszcze ją pierdzieli. Zostanie uruchomiona tutaj ta strefa, jak i ta druga strefa dla zwierząt, więc będzie tutaj produkcja zwierzęca na pełnej. Zgrabiareczka, kto chętny, proszę się zgłaszać. Dwa rozrzutniczki, nówki Funkiel od Agromy. Więc kto chętny, proszę bardzo, zgłaszamy się pod 997 i będziemy w kontakcie. Dobra, przyczepy. Ten Ursus jeszcze nie był odpalany. Znaczy, był, próbował, ale akumulatory jak wieta nie chodzą. Próbowałem, ale nie pykło. A jeszcze te stare, te siano trzeba będzie to ogarnąć. Bornik do wywozu. Najprawdopodobniej możliwe, że i paszowóz wyjedzie, chociaż jeszcze zobaczymy, jak będzie wyglądała sytuacja cenowa. Szóstka, sześciocylindrowy zostaje, 1201 z beczką na razie. To chyba tyle. No tak mi się przynajmniej zdaje. Dobra. Ja Johna odstawiam, żebyście już tutaj... O Jezu. Czekajcie, bo... Dobra, gasimy. No i tak, teraz... A tu tylko to zdejmę sobie... O. Super. To będzie to wszystko potem zdjąć, ale to później. Dobra, już nieważne. Dzisiaj główny cel. Odpalić 3 bizony, próbować się zapalić. Byczka, 914, 902. To są nasze maszyny, które dzisiaj musimy odpalić. Perkins to nie ma co, bo on i tak zapali. A, prasy jeszcze idą do auta. Zapomniałem se. He. Zdarzy. Dobra. Trójka. To jest kombajn numer 3 PGR. Nie, jedynka. No wszystkie jedynki, kurwa. Zamiast, bo jaki. A, zapomniałem, bo Zbyszek po pijanemu wszystkie jedynki, a nie trójka, dwójka, jedynka. Ach, dobra, już niech będzie mu. Jak jest, tak jest. Dobra. Próbujemy. Gdzie są prądy? O, są! Kurna, powinien być tryki pali, a tu jest tylko rozrusznik. Ach, odpali ci, kurwa. Jak nie pójdę, nie kopnę w dupę, to nie zapali. Dobra, czekaj ta. Kurwa, na stare lata mi przyszło włazić jeszcze. Dobra. No, pompka paliwowa. Dawaj. Dobra, poszło. Zobaczymy, czy teraz będzie chciało zapalić.
No pal! No, wreszcie. Ja cię chyca, ale problemy. Dobra, niech pochodzi chwileczkę. O, złapał. Kurna dziot. No kombajn długo stał trochę już od ostatniej pracy. Ich stan jest jeszcze też surowy, trzeba to wszystko myć, dmuchać, malować, remontować. Ale będziemy robić. Dobra. Teraz tak, hydraulika. Motowidła góra, dół, wsuń, wysuń, góra, dół. I teraz mechanika. Rozruch. No i co? Wariator już się rozkręca. Wytrząsace to jeszcze stoję, zaraz mocarnie pierdyknę. Tu wszystko chodzi. No ale dobra, header. Ślimak chodzi, tutaj chodzi już ten motowidła. Dobra. I gazu! O! Świetnie! Wszystko jak złoto. Dobra. W silniku, zbiornik. Wszystko się kręci. O Jezu, wentylator zawalony. Dobra, gaszę go, bo... Dobra, gasimy. Kombajny nie mają w ogóle wody, więc ani płynów, więc trzeba to wszystko delikatnie. Bo to wie tak jak to jest. Dobra. Tutaj chyba będzie to samo. Czy ta dwójka może zapali? Proszę, żeby zapaliła. A prądy. Prąd włączony. No i pierwszy standardowo nie obróci i nie zakręci nawet silnik. O! Ten już lepiej, ten już za trzecim. Tamtemu jedynce zeszło. Czy trójce zeszło. Dobra. Podstawowo. Tu jeszcze prace bardziej trwają nad tym, bo tu jest klimatyzacja w tym kombajniku, jak widzicie. Może wyjdę wam bardziej pokażę. O, jak widzicie, są klimatyzacja. Trwają przeróbki, żeby ta klima chodziła z dodatkowymi filtrami, bo tu jest źle zrobione, bo to kurz wali się. Nieprzemyślane to trochę. No i cóż. Dobra, jedziemy. Hydraulika. Dół, góra, suń, wysuń, suń, góra, podnieś, opuść i w palnik. Od razu, na zimnym.
I tak, cała kosa chodzi. Tutaj targańce wszystko chodzą. Motowidła się kręcą. O, tu rodzaju widzę zjada. Trzeba to poprawić będzie. Gości to wychodzi. Sieczkarnia chodzi, czyli będzie kosić rzepak, już będzie z hydrostatikiem. To mi się podoba. Wszystko chodzi. Tu fajnie już filtry są, czyli nie będzie się tak zapylać. No dobrze, tutaj jest ok. Dobra, gasimy, bo nie ma wody. Już temperatura podskoczyła. Trzeba go gasić, bo to na sucho to wiadomo. No i jedynka. No, jedyneczka. Jak się popiszesz. Może jak będzie jeden, to i za jednym zapali. O Jezu. Dobra. O kurna! Tego to żem się kurnika, że nie zdziwił. Kurwa, żem się zaskoczył troszkę. Dobra. Standardowy teścik. Dół. Góra. Wysuń. Duń. A czekajcie, do końca wysunę. Daleko sięgają. Dobra, wsuwamy. Góra. A właśnie obojętność tych wajch. Trochę poruszamy tą hydrauliką, bo to musi trochę popracować. No widać, hydraulika daje radę, jest jak najbardziej zregenerowana. Nowa, czyli wprowadzona. No i teraz to. Rozruch i wpalnik. Jedynka tak. Żyletki chodzą, kosa chodzi, targaniec chodzi, wał ślimak chodzi, tu wszystko chodzi. Chodzi. No i chodzi. A z góry. Nie no, jak najbardziej tu wszystko chodzi, tu nie ma się co do czego przyczepić. Całe szczęście. Silnik jak? O kurna, ale zasrany. Dlatego na długo mi nie kazali zbytnio. Dobra. Gasimy kombajny. Podsumowując, bizonki, akumulatory, całe szczęście, tylko trójka miała problem z zapaleniem, tak dłużej je zeszło, dwójka, no jeszcze tak w miarę, jedynka najbardziej mnie zaskoczyła, chociaż ona była najbardziej narażona z dwójką na te atmosferyczne działania, a to ta trójka najbardziej ciężej miała zapalić niż te dwójki i jedynka, to dziwne. No ale no dobra, niech będzie. Hydrostatik to on tam se stoi w ogóle, to dobra, wam pokażę w kabinie, chociaż jak on wygląda, bo nie wchodziłem.
Tutaj już klimatyzacja już lepiej zrobiona, to jest wszystko na boku. Nie trzeba nic się martwić. O, jak widzicie, tu jest kabina naglaczka, funkelnówka, więc kombajn jak najbardziej sprawny i gotowy do żniw. Dobra, następnym kronikarze jest byczek. Byczek C328. Pracował, pamiętam jak... A, pamiętam, on miał wtedy tura. Ja żem se pamiętam. On pracował wtedy w oborze, miał tura, tur mu został zdjęty, przeniesiony, został gdzie indziej. I wtedy później mu założyli taką kabinkę. Ale kabinka poszła w pikiet. Dlaczego? Bo niestety to było foliowane. Dobra, podstawa. Zapali. No nawet nie zatrybił. O! Szybko obrotowy to od razu pali. Tak, bo on tu ma ogólnie założony szybko obrotowy rozrusznik i pali jak strzała. No biegi, jedynka, dwójka. Dobra, a hydraulika jak? Obroty. Nie, widzę, że jest w porządku, czyli byczek jak najbardziej sprawny. Jeszcze będzie trzeba przemyśleć nad jego sprzedażą. Będziemy myśleć, zobaczymy, jak to później pójdzie. No i dobra, teraz najcięższe klamoty. 914 i tak beznapędowa i napędowa, 902. Dobra, dawaj. Możesz ty w dupę. Cholera, co jest grane? Już ty powinieneś zapalić. Co się stało? No i podpompowałem cię, no i... No i co? No niby trybi, ale coś... O. To nie, to krak. Teraz to już wcale nie chcę zapalić. Oho. Chyba mamy problem, widzowie. Drodzy kronikarze, jest problem. 914, coś tutaj się obraziło. Pamiętam, jak ja tobą obornik rozwalałem, to było tryk i pali. A to jest tyk i nie pali teraz. Kurna, dobra, 902, może nie zawiedzie. Może profilaktycznie od razu podpompuję, bo to wieta. Tylko jest jednak. Dobra. Próbujemy, może pójdzie. To ta chociaż. To ta to już w ogóle nawet nie chce trybić. O cholera. Dawaj. No nie pali.
A mać, niedobrze, niedobrze. Muszę zadzwonić do Stanisława, może by pomógł mi, kuźwa, bo tu przecież on nie pali. Nawet kontrolki nic, zero, nawet nie łączą. Kurna mać, no tego to żem się nie spodziewał na ostatnią chwilę. Ej, kurde. Już to mamy problem. Dobra, kronikarze, wiecie co? Ja tu zadzwonię po Stanisława, niech on tu przyjedzie. Chłopaki nie zajmą się bizonami i będę czyścić niedługo, a ja się będę z wami żegnał. Jeszcze tak na zakończenie, tak jak mówiłem, teraz będziemy przygotowywać się do sprowadzania sprzętów. Piszcie w komentarzach, co tam, jakie fajne pomysły macie, z chęcią poczytam. I cóż, do zobaczenia, kronikarze, w następnym kronice z spółki Bruzda. Pozdrawiam, Wiesław Paleta.